Trwa śledztwo w sprawie zabójstwa Polaka w Wielkiej Brytanii. Policja w Harlow twierdzi, że nie posiada żadnych dowodów, które wskazywałyby na to, że zabójstwo 40-letniego Polaka było motywowane jego narodowością.
Do tragedii doszło w sobotni wieczór. Tuż przed północą Polacy jedli pizzę na placu handlowym The Stowe, gdy zostali zaatakowani przez grupę ponad 20 nastolatków, chłopaków i dziewczyn. Przybyły na miejsce patrol policji znalazł dwóch mężczyzn, 40-letniego Arkadiusza J. i jego 43-letniego kolegę, nieprzytomnych leżących na chodniku. Obaj zostali natychmiast zabrani do szpitala. Młodszy z nich zmarł w poniedziałek wieczorem w wyniku odniesionych ran głowy. Starszy został wypisany po krótkiej hospitalizacji i jest w szoku. Samego wydarzenia nie pamięta, bo ocknął się dopiero w szpitalu. Policja wciąż bada motywy sprawców, ale zabójstwo na tle narodowościowym jest głównym wątkiem śledztwa.
And I'm really shocked and deeply concerned on this tragedy.
Jestem naprawdę zszokowany i głęboko zaniepokojony tą tragedią. To wielkie nieszczęście nie tylko dla Polonii, ale także dla brytyjskiej społeczności.
It's a great tragedy, not only for Polish community, but also for British community.
Społeczność w Harlow jest w szoku. Mieszkańcy miasta przynoszą kwiaty na miejsce, gdzie doszło do zabójstwa.
Because we're ashamed.
Jesteśmy zawstydzeni.
We're ashamed that people from our town would do this.
Wstydzimy się tego, że ludzie z naszego miasta to zrobili. To nie jest w porządku.
Don't know the man, but we've lived in town.
Nie znam tego człowieka, ale żyjemy w jednym mieście. To jest chore.
It's sick.
To naprawdę bardzo chore.
It's really, really sick. I voted to leave Europe.
Głosowałam za tym, żeby opuścić Europę, ale to nie znaczy, że głosowałam na takie rzeczy, które mają teraz miejsce.
<laughs> That doesn't mean I voted for things like this to happen. I didn't vote for this. It's not fair for someone to lose his life because of who they are or where they come from and the colour of their skin.
To nie jest sprawiedliwe. Stracił życie z powodu tego, kim jest i skąd pochodzi, albo za kolor skóry. To jest bardzo niesprawiedliwe.
Yeah, it's very, very unfair.
Wczoraj wieczorem za pośrednictwem policji swoje oświadczenie wydała rodzina zabitego Arkadiusza J. Wcześniej funkcjonariusze potwierdzili jego tożsamość. Mężczyzna mieszkał w Wielkiej Brytanii co najmniej od 2012 roku i pochodził z Tomaszowa Mazowieckiego w środkowej Polsce.
Jesteśmy absolutnie wstrząśnięci utratą naszego brata, syna i wujka Arka. To bardzo trudny okres dla nas, bo został on nam zabrany nagle i niespodziewanie.
Napisali bliscy Polaka. Zgodnie z wolą rodziny Polak zostanie pochowany na cmentarzu w Harlow.